Witam serdecznie, taki szybki poradniczek, jak zdemontować gałkę zmiany biegów, lewarek zmiany biegów w Phaetonie. Dlaczego? No dlatego, że czasami jak się kesy zaleje, to nie idzie przełączyć skrzyni na luz, żeby wciągnąć auto na lawetę i tak dalej. Albo po prostu potrzebujemy wyluzować skrzynię, a mamy jakieś problemy z elektryką. Czyli robimy tak, ściągamy emblemat. Emblemat dołem jest zaczepiony. Zaczynamy od góry w tą stronę. Potem wyciągamy tą zawleczkę. Wyciągamy guzik trochę mocniej, tak żeby było widać tutaj ten ząbek. I zdejmujemy lewarek do góry. Proszę bardzo. Montaż. Wiadomo, tak samo celujemy tutaj ten plastik, żeby go nie połamać. I składamy w odwrotnej kolejności.